Podajniczek do trocin, do peleciarek. Są zasypane trociny. To są strasznie mokre. O, jak to działa. Oj, wypadł kabelek. Tu. Teraz są no, maksymalne obroty, ale zanim dojdzie. Tak idzie na maksymalnym obrotach. Tak się to sypie. Bardzo mokre są trociny. Zmniejszymy, żeby pokazać, jak to może. No, ale można sypać do takiej regulacji. Teraz jest na dziesięciu hercach. Także myślę, nie, maksymalna wydajność to jest jakieś, ja liczyłem, zapomniałem już, napiszę w opisie. A minimalnie już nawet możemy praktycznie, no, do pięciu. Tak, żeby na pięć, cztery, sześć mało. pięć, no sześć herców. No tak, wolniej nie, bo, bo szkodzi silnikowi. Możemy dozować tym podajnikiem, co chcemy. No to widzą Państwo, od takiej szybkości sypania. Nie wiem, czy są trociny jeszcze. To już się kończą. Trzeba by dosypać. No ale jeszcze spróbujmy. Do takiej szybkości sypania. No i to w sumie tyle. Tak to wygląda.